Przemek, generalnie tak. Postawa, tak jak...
Znaczy słuchawki macie, tak?
Tak, mamy. Masz cel, zawsze staramy się, żeby postawa była frontalna do tego celu. Dlaczego? No dlatego, że mamy tutaj płytę, ona zawsze nas chroni. Idziemy z bokiem, niekoniecznie musimy mieć tutaj ochronę i jesteśmy narażeni jakoś bardziej, tak? Balistyki nie musimy mieć. Dlatego staramy się, żeby ta postawa była no, prostopadle do celu. Generalnie ja nie jestem zwolennikiem tych sztywnych postaw strzeleckich, gdzie te postawy są takie, ewentualnie jakieś takie, one są niewygodne i na dłuższą metę one męczą. Jestem zwolennikiem strzelania z naturalnej postawy, czyli tak jak chodzimy, zatrzymałem się, wyjmuję broń, oddaję strzał. Biorę karabin, pach, oddaję strzał. Nie, że biorę karabin i wymuszam, szukam sobie tej postawy. To ma być naturalne. Idę, idę, podnoszę, bam, strzelam. Idę, bam, strzelam. Idę, bam, strzelam. A nie, że idę, podnoszę, jakieś przykucę, nie przykucę. Staram się, żeby ta postawa była naturalna. Ważne jest to, żebyśmy nie stali jak w ten sposób. Dlaczego? Dlatego, że tak czy inaczej, zanim zrobimy krok, nasze nogi wrócą do takiej postawy, żeby zrobić krok do przodu. Dlaczego ta postawa jest? Bo pewną znasz tą postawę. Typowa taka postawa bojowa, co niektórzy twierdzą. Jest ona niewygodna, cały mięsień mam napięty. I teraz, żeby zrobić tu, ja i tak muszę ten mięsień rozluźnić, żeby dać krok do przodu. Obejrzyj sobie filmy ludzi, którzy strzelają właśnie z tej postawy takiej, gdzie ciężar ciała jest na nodze tej z przodu, że oni zanim krok do przodu rozluźniają, dopiero idą. Nie wiem, ktoś ich tak nauczył. Tak samo i chodzi to i o karabinek, i o pistolet. Tak, pistolet to samo, postawa naturalna, delikatnie oczywiście jedna noga do przodu, żeby ta sylwetka była stabilna. Jak będziemy w ten sposób stali, weź, jakbyś mnie puknął, uderzył, to i tak ta noga idzie do przodu, nie? Czyli delikatnie noga z przodu i teraz tak, praca na broni. Zobacz, jak powinniśmy. Stoimy w tej postawie, delikatnie ugięte bioderka do tyłu, bierzemy karabin, szukamy kropki, mamy kropkę, dokładamy Rękę i to jest nasza postawa strzelecka. To jest wysoka gotowość, czyli wzrok skierowany tuż nad celownikiem. Niska gotowość, karabin będzie troszeczkę niżej, 30 stopni powiedzmy. Ale o co chodzi? Jak będziesz strzelał, ważne jest, żeby kropka idzie na cel, oddaje strzał na dół. Zobacz, moja sylwetka cała jest stabilna, moja sylwetka się nie zmienia. Żeby nie było tak, że oddasz strzał, karabin na dół, ty się wyprostujesz. I później znów następny strzał, ty znów musisz wszystko układać od początku. Czyli bardzo ważna jest praca na bezpieczniku w przypadku karabinka. Glocki mają bezpieczniki takie, jakie mają, pewno wiesz, jakie mają, czyli nie mają ich. Pracujemy cały czas na broni zabezpieczonej. Ja mam dwustronny bezpiecznik, ty masz jednostronny bezpiecznik. Jednostronny bezpiecznik, zobacz w ten sposób. Tu i tu, tu i tu. Taka praca. Na dwustronnym, jak tu odbezpieczam, tu zabezpieczam. Odbezpieczam, zabezpieczam. Czy łatwiej, warto i tak sobie popracować, i tak sobie popracować, bo różnie to bywa, nie?